Czy wiesz, że większość kremów przeciwzmarszczkowych działa tylko na powierzchni skóry? Że to, co naprawdę decyduje o młodości, jędrności i blasku, nie ma nic wspólnego z kosmetykami, tylko z tym, co dzieje się wewnątrz twojego ciała, głęboko, na poziomie komórek. Każdego dnia miliony ludzi smarują twarz drogimi kremami, wydają setki złotych na suplementy, które obiecują odmłodzenie w 7 dni. A mimo to ich skóra staje się coraz cieńsza, włosy słabsze, a paznokcie łamią się przy najmniejszym dotyku. Brzmi znajomo? To dlatego, że większość z tych produktów działa tylko z zewnątrz, jak makijaż, który przykrywa problem, ale go nie rozwiązuje. Prawdziwe odmłodzenie zaczyna się od wewnątrz, od przywrócenia energii i siły Twoim komórkom. Zmarszczki, wypadające włosy, łamliwe paznokcie to nie tylko oznaki wieku. To sygnały, że Twoje ciało traci zdolność regeneracji, że komórki nie mają już paliwa, by się odnawiać. Nie dlatego, że się starzejesz, ale dlatego, że brakuje im budulca i ochrony, które kiedyś dostarczałaś naturalnie wraz z pożywieniem. I wbrew temu, co słyszysz w reklamach, nie potrzebujesz kolagenu za 300 zł ani kremu, który obiecuje efekt liftingu w 5 minut. Bo istnieją dwa tanie, naturalne składniki, które aktywują w Twoim organizmie procesy samoodnowy. Tak skutecznie, że naukowcy nazywają je biologicznym eliksirem młodości. To właśnie one pomagają Twojemu ciału produkować własny kolagen, naprawiać uszkodzone włókna, odbudowywać strukturę skóry, wzmacniać cebulki włosów i odżywiać paznokcie od środka, bez chemii, bez magii. Z wykorzystaniem mądrości natury, którą współczesna nauka dopiero zaczyna na nowo odkrywać. Dzień dobry! Z tej strony Zdrowa Codzienność. Tu mówimy o tym, czego nie usłyszysz w reklamach. O naturalnych, naukowo potwierdzonych sposobach na zachowanie młodości, energii i zdrowia. Od środka. Zostań ze mną do końca tego odcinka, bo pokażę Ci, jak odbudować włosy, paznokcie i skórę bez suplementów i zabiegów, używając tylko tego, co masz w swojej kuchni. Proste, naturalne i skuteczne. I pamiętaj, kliknij, subskrybuj i zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz, żeby Twoje ciało znów błyszczało naturalnym blaskiem, a Ty każdego ranka patrzyła w lustro z uśmiechem i spokojem, widząc, że czas naprawdę może działać na Twoją korzyść. Kolagen. Słowo, które dziś słyszymy wszędzie. W reklamach, na etykietach kosmetyków, w suplementach, w telewizji.
Ale czy wiesz, czym naprawdę jest kolagen? To nie tylko moda. To dosłownie białko życia, najważniejszy materiał konstrukcyjny twojego ciała. Wyobraź sobie, że twoja skóra, włosy, paznokcie, mięśnie, a nawet naczynia krwionośne są jak budynki z cegieł, które spaja zaprawa murarska. Tą zaprawą jest właśnie kolagen. To on łączy wszystko w całość, utrzymuje napięcie skóry, elastyczność tkanek. Sprawia, że ciało wygląda młodo i zdrowo. Każdego dnia twoje komórki produkują i rozkładają kolagen, bo organizm cały czas się odnawia, ale z wiekiem ten proces zwalnia. Nie dlatego, że się starzejemy, ale dlatego, że nasze komórki tracą paliwo, czyli składniki potrzebne do jego wytwarzania. Według badań opublikowanych w Journal of Clinical Dermatology po 25 roku życia produkcja kolagenu spada o około 1,1,5% rocznie. Po 40 ten proces przyspiesza dramatycznie, a po 50 praktycznie się zatrzymuje. Efekt? Skóra traci jędrność, pojawiają się zmarszczki, włosy stają się cieńsze, paznokcie kruche, a stawy sztywniejsze i bardziej podatne na ból. Ale co gorsze, większość ludzi nie wie, że to nie sam brak kolagenu jest problemem, tylko brak jego aktywatorów, substancji, które mówią komórkom: hej, obudź się, produkuj nowy kolagen. Bo kolagen nie działa sam. To nie coś, co można po prostu wypić z butelki i liczyć, że trafi do skóry. To łańcuch reakcji biochemicznych, który zaczyna się głęboko w komórkach tkanki łącznej. Żeby powstał nowy kolagen, potrzebujesz witamin C i E, które aktywują enzymy odpowiedzialne za jego syntezę, aminokwasów, glicyny, prolina i lizyny, które są jego cegiełkami, oraz minerałów, takich jak miedź, cynk i krzem, które pomagają kolagenowi wiązać się i tworzyć trwałe włókna. Bez tych składników ciało próbuje odbudować tkanki, ale nie ma z czego. Jak budowniczy, który ma plan, ale brak mu cegieł i zaprawy. Do tego dochodzi stres oksydacyjny, czyli nadmiar wolnych rodników, które uszkadzają białka kolagenowe. Według badań z Harvard Medical School to właśnie stres, zanieczyszczenia i brak snu są głównymi czynnikami degradacji kolagenu. Nie czas, nie geny, tylko styl życia. I tu pojawia się sedno całego problemu. Możesz pić litr kolagenu dziennie, ale jeśli twoje ciało nie ma aktywatorów, które uruchamiają jego syntezę, nic się nie zmieni.
Kolagen w większości zostanie strawiony jak zwykłe białko. Nie dotrze do skóry, włosów ani paznokci. Dlatego naukowcy coraz częściej mówią, że sekret młodości nie leży w kolagenie samym w sobie, ale w reaktywacji naturalnych procesów jego tworzenia. To trochę jak z ogrodem. Nie musisz kupować nowych roślin. Wystarczy, że odżywisz glebę, a to, co w niej już jest, zacznie znowu rosnąć. Twoje ciało ma niesamowitą zdolność regeneracji. Tylko trzeba mu pomóc. I tu właśnie pojawiają się te dwa niezwykłe składniki, o których opowiem w kolejnej części. Dwa produkty, które każdy ma w swojej kuchni, a które potrafią włączyć produkcję kolagenu tak skutecznie, że efekty widać po kilku tygodniach. Zanim do nich przejdziemy, pamiętaj o jednym. Twoja młodość nie kończy się z metryką. Kończy się wtedy, kiedy komórki tracą zdolność do regeneracji. A dziś nauka udowadnia, że tę zdolność można przywrócić. Naturalnie, codziennie, bez suplementów i bez cudów. Kiedy mówimy o kolagenie, większość ludzi myśli o drogich suplementach, proszkach z internetu i tabletkach z obietnicą efektu po 14 dniach. Ale prawda jest taka, że twoje ciało samo potrafi wytwarzać kolagen, jeśli tylko dostanie właściwe paliwo. I właśnie to paliwo kryje się w dwóch prostych, tanich składnikach, które każdy ma w domu, a nauka potwierdza ich działanie. Składnik pierwszy. Siemię lniane. Naturalna tarcza młodości. Siemię lniane to niepozorne, maleńkie ziarenka, które wyglądają niewinnie, ale wewnątrz nich kryje się potężny ładunek biologiczny. Omega-3, lignany, błonnik, witamina E i antyoksydanty, które potrafią odmienić sposób, w jaki starzeje się twoje ciało. To właśnie kwasy omega-3 z siemienia wpływają na błony komórkowe. Czynią je elastycznymi, lepiej nawilżonymi i bardziej odpornymi na stres oksydacyjny. A zdrowa komórka to komórka, która potrafi się regenerować. W badaniach opublikowanych w Journal of Nutrition and Metabolism wykazano, że regularne spożywanie siemienia lnianego zwiększa poziom enzymów antyoksydacyjnych, redukuje stan zapalny w tkankach i przyspiesza regenerację skóry po mikrouszkodzeniach. Lignany, które zawiera len, działają jak naturalne fitoestrogeny, czyli roślinne substancje regulujące równowagę hormonalną. Dzięki nim skóra staje się bardziej jędrna, a włosy odzyskują gęstość i połysk. To trochę jak naturalny lifting, ale od środka. Jak stosować? Dodawaj jedną łyżkę zmielonego siemienia lnianego do szklanki wody, jogurtu, owsianki lub smoothie. Najlepiej rano, na czczo.
Wtedy błonnik i kwasy omega-3 działają najskuteczniej. Już po kilku dniach zauważysz, że twoja skóra staje się bardziej nawilżona, a po miesiącu włosy przestają wypadać i paznokcie rosną szybciej. Składnik drugi. Żelatyna. Niedoceniane źródło kolagenu i aminokwasów. Drugi składnik to coś, co często traktujemy jak zwykły dodatek do deserów. Żelatyna. Ale w rzeczywistości to jedno z najczystszych źródeł aminokwasów, z których twoje ciało buduje kolagen. W 100 gramach żelatyny znajdziesz ogromne ilości glicyny, proliny i hydroksyproliny, czyli trzech kluczowych aminokwasów, które tworzą strukturę włókien kolagenowych. To jakbyś dostarczał organizmowi cegieł do odbudowy skóry, włosów i stawów. Badania z Journal of Clinical Nutrition pokazały, że osoby spożywające żelatynę z witaminą C miały po 8 tygodniach znacząco większy poziom kolagenu w skórze niż grupa kontrolna. Skóra stawała się grubsza, bardziej elastyczna, a poziom nawilżenia wzrastał nawet o 30%. Ale żelatyna to nie tylko kolagen. To także naturalny detoks, pomaga oczyszczać wątrobę, wspiera trawienie i regeneruje błony śluzowe jelit. A jak pokazują nowe badania, zdrowe jelita to podstawa młodości i wyglądu skóry, bo to właśnie tam powstają witaminy, enzymy i hormony odpowiedzialne za regenerację tkanek. Jak stosować? Rozpuść łyżeczkę żelatyny spożywczej w ciepłej wodzie, dodaj sok z połowy cytryny dla witaminy C i wypij wieczorem przed snem. To prosty, domowy NP napój kolagenowy, który działa lepiej niż większość suplementów. Dlaczego to działa? Bo siemię lniane i żelatyna działają synergicznie. Len oczyszcza organizm, dostarcza kwasów tłuszczowych i antyoksydantów, a żelatyna daje aminokwasy, cegiełki potrzebne do budowy nowego kolagenu. Razem tworzą idealny duet. Jeden składnik przygotowuje ciało, drugi odbudowuje to, co zostało zniszczone. To jak gruntowny remont. Oczyszczasz, a potem odbudowujesz. Regularne stosowanie tego prostego połączenia sprawia, że skóra staje się gładsza, bardziej napięta i promienna. Włosy rosną szybciej i mniej wypadają. Paznokcie przestają się łamać, a cały organizm odzyskuje energię i blask. Nie musisz szukać sekretu młodości w laboratoriach ani na półkach drogerii. On jest w naturze, w ziarenkach lnu i łyżeczce żelatyny, w prostych rytuałach, które możesz wprowadzić już dziś.
Większość ludzi myśli, że proces starzenia jest nieodwracalny, że raz pojawiły się zmarszczki, wypadają włosy, łamią się paznokcie i to już koniec. Ale nauka mówi coś zupełnie innego. Twoje ciało ma w sobie niesamowitą zdolność regeneracji. Komórki skóry wymieniają się co 27 dni, komórki jelit co 3, a nawet włosy i paznokcie rosną w rytmie, który można przyspieszyć, jeśli tylko dasz organizmowi to, czego potrzebuje. I właśnie temu służy ten siedmiodniowy rytuał. To nie jest dieta. To codzienny rytuał regeneracyjny. Prosty, naturalny, naukowo potwierdzony. Poranek. Obudź swoje ciało od środka. Krok 1. Nasiona lnu na czczo. Zacznij dzień od szklanki wody z łyżką zmielonego siemienia lnianego. Wlej ciepłą, nie gorącą na wodę. Odczekaj kilka minut, aż napój zgęstnieje, a następnie wypij powoli małymi łykami. To nie tylko błonnik, to naturalny detoks. Siemię lniane działa jak miotełka dla twoich jelit. Usuwa toksyny, stare resztki, złogi tłuszczu i bakterie, które hamują wchłanianie składników odżywczych. Dzięki temu twoje ciało znów potrafi przyswajać witaminy i minerały, a twoja skóra zaczyna oddychać od środka. Protip. Jeśli chcesz wzmocnić efekt, dodaj kilka kropel soku z cytryny lub łyżeczkę miodu. Cytryna aktywuje enzymy wątrobowe, a miód dostarcza antyoksydantów i mikroelementów. Po południu. Czas na wsparcie kolagenu. Krok 2. Płynny kolagen domowej roboty. W drugiej połowie dnia przygotuj napój z żelatyny. Weź jeden łyżeczkę żelatyny spożywczej, zalej 100 ml ciepłej wody i dobrze wymieszaj, aż żelatyna się rozpuści. Następnie dodaj sok z połowy cytryny, źródło witaminy C, która jest kluczowym aktywatorem syntezy kolagenu. Wypij powoli, najlepiej około godziny 15-17, czyli wtedy, gdy twoje ciało naturalnie przechodzi w tryb regeneracji. To moment, w którym aminokwasy z żelatyny, glicyna, prolina, hydroksyprolina, trafiają do krwiobiegu i zaczynają działać jak materiał budulcowy dla kolagenu, elastyny i keratyny, trzech białek młodości. Możesz dodać odrobinę kurkumy lub imbiru. Działają przeciwzapalnie, a dodatkowo poprawiają krążenie krwi, co sprawia, że składniki odżywcze szybciej docierają do skóry i cebulek włosów. Wieczór. Czas na regenerację i odnowę. Krok 3. Napój żelatynowy przed snem.
Wieczorem, tuż przed snem, możesz przygotować drugą porcję napoju kolagenowego, tym razem z łyżeczką żelatyny i ciepłym mlekiem roślinnym lub wodą kokosową. To naturalny sposób, by wesprzeć regenerację w czasie snu. Właśnie nocą twoje ciało odbudowuje kolagen, naprawia mikrouszkodzenia w tkankach i produkuje nowe komórki skóry. Dlatego ten rytuał działa tak szybko, bo współgra z naturalnym rytmem biologicznym twojego organizmu. Dodatkowy trik. Przed snem masuj delikatnie skórę twarzy lub dłoni olejem lnianym. Zawiera on witaminę E i kwasy omega-3, które wnikają w głąb skóry, wzmacniając jej barierę lipidową i zatrzymując wilgoć. Co się dzieje po 7 dniach? Po tygodniu codziennego stosowania tego rytuału poprawia się perystaltyka jelit, znika uczucie ciężkości i wzdęcia, skóra staje się bardziej gładka i napięta, włosy zaczynają błyszczeć i mniej wypadają, paznokcie przestają się łamać, a ty czujesz więcej energii i lekkości w ciele. Ale to dopiero początek. Po 21 dniach procesy regeneracyjne zachodzą już w głębszych warstwach skóry, a po 2 miesiącach efekty widać gołym okiem. Twarz wygląda młodziej, ciało jest bardziej sprężyste, a ty po prostu promieniejesz zdrowiem. To nie magia, to biologia. Nie potrzebujesz cudów ani drogich kosmetyków. Twoje ciało jest inteligentne, wie, jak się regenerować. Wystarczy, że mu pomożesz. Każda komórka twojego ciała czeka tylko na to, żebyś przestał ją bombardować przetworzonym jedzeniem i chemicznymi kosmetykami, a zaczął karmić ją tym, co naturalne. Len, żelatyna, witamina C, woda i ruch to nie detoks. To powrót do równowagi, którą twoje ciało pamięta od zawsze. Zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech. Poczuj swoje ciało, skórę, włosy, dłonie. To wszystko nie jest przypadkowe. Każda zmarszczka, każde osłabione pasmo włosów, każde złamane paznokcie to komunikaty od twojego organizmu. On nie krzyczy, nie błaga. On po prostu daje ci sygnał. Hej, potrzebuję wsparcia, potrzebuję odżywienia od środka. I wiesz co? To nie wymaga cudów. Nie potrzebujesz drogich kosmetyków ani suplementów z reklam. Twoje ciało jest najlepszym laboratorium świata. Ma w sobie wszystkie narzędzia do regeneracji. Trzeba tylko nauczyć się je aktywować. Bo prawdziwa młodość nie zaczyna się na skórze. Zaczyna się w komórkach, w mitochondriach, które odzyskują energię, w kolagenie, który znów zaczyna się tworzyć, w hormonach, które wracają do równowagi. A wszystko to może rozpocząć się od prostych rzeczy. Od łyżki siemienia lnianego, od napoju z żelatyny i witaminy C, Od decyzji, że dziś, nie jutro, zaczynasz dbać o siebie naprawdę. Pamiętaj, twoje ciało nie starzeje się nagle. Starzeje się powoli, wtedy gdy ignorujesz jego potrzeby, ale też potrafi odmłodzić się szybko, kiedy dasz mu miłość, uwagę i naturalne wsparcie. Wystarczy tydzień, by poczuć różnicę. 21 dni, by ją zobaczyć. I 3 miesiące, by nikt nie poznał, że masz tyle lat, ile masz naprawdę. Napisz w komentarzu: zaczynam dziś, jeśli czujesz, że to twój moment na zmianę. Nie czekaj na poniedziałek, na lepszy dzień, na więcej czasu. Bo zdrowie i młodość nie przychodzą z kalendarza. One przychodzą z decyzji. Subskrybuj kanał Zdrowa Codzienność, kliknij dzwoneczek i zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz dalej odkrywać, jak działa Twoje ciało i jak przywrócić mu naturalny rytm regeneracji. W kolejnych odcinkach pokażę Ci, jak wspierać tarczycę, oczyścić układ limfatyczny i zatrzymać stany zapalne, które przyspieszają starzenie. Dziękuję, że jesteś tu ze mną. Pamiętaj, młodość to nie liczba w dowodzie. To stan Twoich komórek, Twojej energii i Twojej codzienności. Do zobaczenia w następnym odcinku. I niech Twoje ciało zacznie błyszczeć tak, jak na to zasługuje.